Przypieprzy. Dzisiaj, moi drodzy, trochę pół żartem, pół serio. Właściwie to chyba serio. No to, co wam powiem, zamierzam zrealizować, to zrealizuję. Pozwolicie, że sobie usiądę. <laughs> A jak tu kurwa zacząć? Otóż postanowiłem, że z doświadczenia poznałem paru ludzi takich jak ja, o podobnych poglądach, nihilistów, ale o dziwo, część nihilistów jest zarazem <laughs> hedonistami. Postanowiłem założyć kościół hedonistyczny. Każdy z was teraz pomyśli, co za debil. Nie znacie prawa. Wystarczy mi 15 członków. Idę do sądu, zakładam stowarzyszenie religijne hedonistów i muszą mi zarejestrować. Oczywiście z całym szacunkiem, ja będę arcybiskupem. Mam już chyba z pięciu chętnych. Z pięciu chętnych. Co najmniej potrzebuję 15 członków. Preferuję płeć żeńską. Przedział wieku 32, 42, a najlepiej ryczące 40. <laughs> Co to jest? Najpierw może zdefiniuję słowo hedonizm. Nihilista to wiecie, ja jestem, ale czasami też bywam hedonistą, tym bardziej, że po tatuś jestem erotomanem. Jak już kiedyś powiedziałem, mój stary łajdak mojej mamusi zaczął być wierny, gdy miał 78 lat, bo wtedy mu przestała kuśka stawać. A hedonizm. Hedonizm to jest definicja pokrótce. Rób to, na co masz ochotę. Unikaj przykrości, szukaj tylko przyjemności. Więc biorąc pod uwagę definicję hedonizmu i hedonistów zawodowych, że tak powiem w cudzysłowie, ja będę oczywiście arcybiskupem, będę, wszyscy 15, naprawdę 15 członków będzie biskupami. I będzie w moim kościele, będzie tylko i wyłącznie jedno przykazanie. Oto one. Rób to, na co masz ochotę.
Przyznacie, że idealne, tak? A teraz tak. Jeżeli ktoś myśli, że to jest farmazon, proszę sprawdzić polskie prawo. Wystarczy 15 członków, możesz sobie założyć jaki chcesz kościół. Biorąc pod uwagę moje preferencje, moje poglądy filozoficzne, <laughs> nie mogę założyć innego kościoła niż hedonistyczny. Właśnie ogłaszam nabór. A, żeby była jasność. Kościół, ja jestem biskupem. Kto będzie naszym, że tak powiem, wyżej? Mam trzy osoby. Woland, Azazel i Behemot. I będę też oto klnę się na Wolanda, Azazela i Behemota. I potwierdzam to tą oto cieczą, że założę ten kościół. Ta substancja ma bardzo dziwny smak, cholera jasna. A tak przy okazji chciałem się wam też pochwalić. Nigdy nie pisałem pamiętnika, bo myślałem, że to tylko dzieciaki piszą. Ale wiecie, na stare lata ludziom odpierdala, nie? I mi też odjebało. <laughs> Postanowiłem, że napiszę pierwszy pamiętnik w życiu, ale sam go zrobiłem. Sam go stuningowałem. Aha, jeżeli ogląda mnie jakiś psychiatra, to z całą pewnością diagnoza będzie kurwa, schizofrenik, psychopata, rozdwojona jaźń, chuj wie, borderline albo coś. Tu jest ręka, patrzcie, trzyma wszystko. Zabezpieczone, nikt nie... Już mam zapisane. Piszę w nim naprawdę to, co czuję i myślę. Oczywiście nie piszę o przestępcach, ale o moich odczuciach filozoficznych, życiowych. Jak zdechnę, a zdechnę na pewno niedługo, kto go znajdzie, jest jego. I pozna moje alter ego. To tyle. Poczekajcie, poczekajcie. Azazel, podaj papierosy.
Teraz. Oczywiście zdaję sobie sprawę z tego, że jest wielu hedonistów, paru znam, 5 już mam chętnych do kościoła, <laughs> nie żartuję. Jak będzie zbyt dużo kandydatów, żeby założyć ten, to być może przeprowadzę coś w rodzaju castingu testującego. A oto mój tron, że tak powiem, castingowo testujący. Jak będą jakieś ryczące czterdziestki, to voila. Tak. Tak. Rozumiecie? I możemy testować ewentualne kandydatki, czy spełniają kryteria. To jest jedyny warunek. A mówię to o hedonizmie opartym na seksie, ale hedonizmem też jest unikaj przykrości czy przyjemność. Hedonizm może spełniać się, hedonistyczny może się w różnych formach życia, w jakichkolwiek, ale z doświadczenia wiem, że i tak 90% skupia się na, <laughs> że tak powiem, erotomanii. Ja jestem erotomanem genetycznym po tatusiu. A, Ulises, pozdrawiam, hedonisto. <laughs> A tak przy okazji, wczoraj byłem na torze, to w Poznaniu, Galeria Poznania i Poznań, Galeria Poznania i to nowej generacji kartingowy oparty na silnikach elektrycznych. One mają wyjebanie ponad 100 km, a są na razie ograniczone, a jak przejdziesz tam w jakimś czasie okrążenie, to masz do dyspozycji przy kierownicy przycisk nitro, tak jak w Formule 1, tak jak Need for Speed. Ja oczywiście otrzymałem ten przycisk i jak wychodzisz na każdym okrążeniu możesz 5 sekund użyć nitro. Ludziska, tak się bawiłem, tak się dobrze bawiłem, że szok. Kto nie był, zapraszam, petarda. Aha, ten tor otworzył Nitrozyniak, pewnie go znacie, on jest influencerem. Naprawdę grube miliony to włożył i wiecie co? To widać. No, a na kierownicy, bo ja na kierownicy jest taki duży ekran, podaje ci okrążenia.
Z tymi, co jechałem. Młodzi bogowie, nie będę ich wymieniał, ich ksyw i tak dalej. Oni wiedzą, pokonałem wszystkich. Dnia. No i Nitrozyniak, szapoba za ten tor. I naprawdę jest tak piękna atrakcja, że doradzam, kto chce się naprawdę przeżyć. Aha, i są dwa rodzaje. Jest taki normalny, a potem jeszcze jest taki z powerem. No, ten to tak napierdala, że <laughs> masakra. No, teraz tak. To oczywiście, moi drodzy parafianie, że tak powiem, przyszłego kościoła hedonistycznego. Zdajecie sobie wszyscy sprawę i wy, hejterzy, że to jest taki mój prank. Prank, jaki prank? Margines, jaki margines społeczny, taki słaby prank, no ale niech mają. Ale przy okazji opowiem wam pewną historię. Epizod z mojego życia. Teraz już prawdziwy. A, żeby było jasne, Kościół hedonistyczny też będzie prawdziwy. Potrzebuję 15 członków. Mam już 5. Szukam chętnych. Jest. Dobra. Epizod z mojego życia. A to przypomniał mi o tym właśnie niedawno. Kiedyś ze mną biegał, on już, opowiadałem raz, uratował mi życie, jak była wojna cięciarska, pewien taki wielki luj, żeśmy ich atakowali, a on zamierzył się na mnie siekierą, tak siekiera mi szła w głowę, a on, prawie 1,90 m, wicemistrz Polski w wadze półciężkiej, wystawił ręce, wyrwał mu tę siekierę, bo dzisiaj bym miał, to znaczy, nie miałbym, jakby mnie odkopali, bym miał pewnie rozpołowiony czerep, kurwa, on mi uratował życie. No i biegaliśmy wtedy razem, nie? Luj straszny. I ostatnio się spotkaliśmy, chomik, pozdrawiam. I przypomniał mi, bo ja wiele historii zapomniałem, bo on mi tyle historii, ale jedną opowiem. W owym czasie nie było gry Texas Hold'em Poker i tak dalej, tylko gra była tak zwanego polskiego pokera. Ja byłem bardzo dobry w polskiego pokera. Ale do Poznania przyjechało trzech najlepszych szulerów w Polsce. Zamieszkali w najlepszym hotelu, a ja wtedy rządziłem wszystkimi hotelami. W tym okresie przejąłem wszystkie hotele, rządziliśmy z chomikiem wszystkimi hotelami. I oczywiście dowiedziałem się, że to są szulerzy, przyjechali tu oskubać biznes, bo kiedyś wiele, naprawdę wierzcie mi, wiele ludzi grało w polskiego pokera. Ja wtedy już też byłem cięciarem, wiedziałem, że to są jebani zawodowcy.
Ale <laughs> nie byłbym sobą, gdybym nie poszedł z nimi zagrać. Akurat była około czwarta, piąta po południu. Schodziłem z kantoru od Gawronika po wymianie dolarów i innych walut. Miałem dwie pełne reklamówki siana. I siano to jest jedyny warunek. A dwie pełne reklamówki siana. I siano, jak przychodziłem, to zawsze wieszałem sobie reklamówki w szatni, na hak. I tak oni już miałem ich namierzonych, już przedtem już parę razy z nimi gadałem. I tak żeśmy się zgadali, wiedziałem o pokerze. A mówię, no, może zagramy, a ci to bardzo chętnie, ale wiesz, my tak przejazdem, palili gupa, no kurwa, jak to zawodowcy, nie? Poszedłem z nimi do pokoju, ich trzech, ja sam. Oczywiście, jak szedłem, szatniarz. Zdjął te dwie reklamówki siana, poszedłem z dwoma reklamówkami siana, a ci zobaczyli to, to byli zawodowcy, nie za bardzo to okazali, ale jak umiem obserwować. I się w oczy i wiesz co, jakby można to, jakby mógł to zwizualizować, to ślina by im tak pociekła i by musiał kurwa śliniaczki im założyć, nie? Mówię, słabo po prostu mają kurwa ucha. Siedliśmy, gramy, ustaliliśmy stawki, zasady, wszystko. Graliśmy 4-5 godzin. Wyobraźcie sobie. Przegrałem jedną całą siatę siana. Drugą siatę siana. Znaczy, no, potem jeszcze pozwolili mi parę razy rozdać, rozegrać na friko, bo wiadomo, chcieli być dżentelmenami. No wie, a on mówi, no stary, no już wiesz. Ja mówię, dobra, a mogę postawić samochód? O, a po podaniu, no, a jaki? Pokazałem kluczyki, wszystko. Wycenili go na 40% mniej niż był warty. Ja się oczywiście zgodziłem, wypłacili mi siano i grałem. Zatem sprzedałem mi samochód, nie? I grałem, grałem. I oczywiście już była końcówka, już 90% tego siana z samochodu przegrałem. A ja cały czas na luzie. Stoicki spokój, bawiłem się. Wreszcie, już jak mi zostało z 10% tego siana, mówię, kurwa, muszę się napić. A ja wtedy, wiecie co ja wtedy piłem? Bo ja wtedy nienawidziłem alkoholu, wszystko. Że piłem martini, ciociosa i Cinzano. I zadzwoniłem, bo byliśmy na siódmym piętrze, na pierwszym piętrze był bar taki wyjebany. Zadzwoniłem do baru, no tak super barmanka była, oczywiście.
Skonsumowałem ją kiedyś. <laughs> I tak. Powiem tak. 4 porcje martini i 4 na zapas. Proszę przynieść. Zaraz zrozumiecie, o co chodzi. To było moje hasło. Myślicie, że jestem idiotą? Myślicie, że poszedłbym na rzeź świadomie do najlepszych szulerów w Polsce z dwoma samarami siana. Oczywiście poszedłem, bo myślałem, że mi się uda, ale i tak nie miałem żadnych szans. Ale wiedziałem o tym, ale chciałem przy okazji się zabawić. A 4 martini, 4 dodatkowe, to był kot. Na dole czekało 5. Właśnie taki jak chomik, waga ciężka. 5. Takich. I jest, uwaga. Puk, puk, puk. Kto tam? Obsługa. Otworzył, a tu wjeżdża 5 ludzi. I jak stałem przy ścianie, tak kurwa. Bo nie kazałem się odzywać, tylko tak stałem, kurwa. Jakby byk gotowy do ataku albo niedźwiedź. A ja w tym czasie miałem tak smykłem jedną kartę pod stół. Siedzę. Oni za mną, za plecami. A ja tak patrzę, patrzę. No kurwa, co ta karta robi pod stołem? Ile macie kart? Ile? Bo ja miałem wszystko przygotowanie, miałem 5, nie 4. Bo już miałem przygotowaną na tą podrzutkę. A jaka karta? No nie wiem, może wypadła, ja wiem. Słuchajcie, gnoje. Najwidoczniej toście mnie oszukiwali cały czas. No bo to dziwne właśnie. No karty, które powinny być w talii, one są pod stołem. Ja mam swoje. No jak to się stało? Nie rozumiem tego. Mówię, a zresztą to szły mnie słuchy. Już teraz odkryłem karty matowe. Szefie, jesteście zawodowcami. Odkryłem karty totalnie. Mówiłem, wiecie co? Przyszłem się zabawić. Wiedziałem, że nie mam szans. Ale też wiedziałem, że wy nie macie szans. I teraz mówię, sobie stałem, mówię, słuchajcie, jestem dżentelmenem. Chcieliście wydymać Freda. Fred może wydymać was. No jeżeli macie inne zdanie, to możecie wyjść, ale z moim sianem. Ale najpierw załatwcie tych troglodytów, chłopaków, a tak przy okazji, mistrz Polski, boksie Baroga. Mówię, chłopaki, Jesteście gotowi? A wszyscy tak. A to były takie, wiesz, to byli zawodowcy, szulerzy, to nie byli wojownicy. A to byli moi przyjaciele. A ja specjalnie tak powiedziałem do nich, że troglodyci, bo wiesz, liczy się, jak to przedstawisz. A to wszyscy byli moi przyjaciele. I teraz tak, uwierzcie mi, wszyscy siedzieli, kamieniała twarz, w kilku trzech ich było, dwóch pojawił się strach, widziałem to. Jeden zaczął się tłumaczyć, a ja mówię, zamknij ryj. Pancio jeszcze nie skończył. Pancio teraz będzie decydował. I mówię tak. Chcieliście mnie wydymać, to jest oczywiste. Obserwowałem was od końca. Dobrze się bawiłem, przyznam. Muszę przyznać wam, jesteście bardzo dobrzy. Zrobimy to teraz tak. Wszystkie moje siano w jedną siateczkę i w drugą siateczkę. Najpierw oddajcie moje dwie siateczki pieniążków. Ach. Oczywiście, jak widzicie, co zrobili. Łapili się często i wszystko załadowali. Ale kluczyki od samochodu, umowa i dowód rejestracyjny. Oczywiście tu na stole. I teraz mówię tak. Chłopaki, dwie pełne reklamówki siana. I załadowali. Ale kluczyki od samochodu, umowa i dowód rejestracyjny. Oczywiście tu na stole. I teraz mówię tak. Chłopaki, a oni mieli, że tak powiem, też mieli dużo gotówki. No dobra, na dzisiejsze, bo nie potrafię, bo wtedy były inne przeliczki, na dzisiejsze mieli ze 150 koła, nie? Na grę, na rozruchy. Mówię, macie trochę siana. I widzicie, jest sytuacja taka. Siódme piętro. Przewaga sytuacyjna, taktyczna. Jest po mojej stronie. Jest po mojej stronie. Gdybym był chamem totalnym, ukarałbym was w ten sposób, że zabrałbym wszystko. Ale ja doceniam wasz kunszt, wasz zawód. No ale wybaczcie, poświęciłem tyle czasu. Moi przyjaciele też poświęcili czasu. No a jakaś nagroda im się należy. Może coś zaproponujecie. Już miałem swoje dwie same siana i kluczyki od samochodu. I teraz <laughs> kurwa, nikt nic nie zaproponował. Nawet nie mogli ryja otworzyć. Byli zawodowcami, wiedzieli, że coś niewłaściwe, gdyby coś powiedzieli, albo się bali, że zaproponują coś nie taką kwotę jak trzeba i się obrażę. A naprawdę. I więc mówię, dobra. Wziąłem Nie wiem, taką kubkę. Teraz na dzisiejsze, jak tam między 150, wziąłem im chyba z 3, 3,5 dychy, 4 dychy. Musicie przyznać, że ich oszczędziłem, bo mogłem im zabrać wszystko. Bo to byli szulerzy. Oni mnie chcieli wypierdolić w kosmos, oszukać. Powiem tak. Miło mi było, żegnam ozięble i wyszliśmy sobie. Autentyczna historia. Chomik może to potwierdzić. Chomika znają w Poznaniu wszyscy. On mi właśnie to przypomniał. I szczerze mówiąc, zajebiście się bawiłem. Trochę adrenaliny jeszcze wziąłem. A najfajniejsze, no, wchodziłem w ich, jak wygrali już te dwie same siana, wszystko. Oni byli, kurwa, no, widziałem, że promieniują jeszcze samochód, sobie pomyśleli, ale mają, kurwa, łocha. Tylko nie wiedzieli, <laughs> że to oni są zwierzyną, a nie ja. Autentyczna historia. Zresztą, potem nawiązałem, a może to kiedy indziej opowiem. A tak przy okazji, do momentu, gdy mówiłem o kościele hedonistycznym, to był tak zwany prank, o ile się nie mylę, ale nie do końca. Bo w sumie zdobędę 15 chętnych, ale to w innym województwie pójdziemy założyć ten kościół hedonistyczny. Jest zajebisty. Przykazania są zajebiste. Wszyscy będą biskupami na początku 15. Ja oczywiście arcybiskupem będę, bo jestem pomysłodawcą. A potem jak będzie się kościół w razie W rozrósł, to możemy następne adeptki i adeptów, no jakieś stopnie muszą mieć wysokie, na pewno nie już biskupa, ale może nie! Ja chcę być kardynałem, kurde. Wy będziecie arcybiskupami, a adepci biskupami. Teraz to tak, bo ja to wszystko tak freestyle leciałem. W ogóle tylko o tym pomyślałem, nie przygotowałem scenariusza i tak dalej. Prawdziwa historia jest faktycznie z tymi szulerami. No i prawdziwa historia jest z tym pamiętnikiem, gdzie jest... A! Jakby ktoś by pomyślał, że to jest to, co myśleliście, że to jest, to, co rzekomo piją chrześcijanie. To to jest uwielbiany przeze mnie kompot truskawkowy, a żeby był bardziej czerwony z domieszką soku malinowego. Wasze zdrowie, owieczki. A, ale muszę przyznać, że kielich jest petarda. W sam raz pasuje na mój ołtarz. A, odnośnie ołtarza.
Płatne tylko przypieprzymy na dębowy kloc. Dwie takie skarbony. Na to się, jak to się mówi, na mamuta. I co łaska na sprzęt, bo wiadomo, na sam sprzęt mnie kosztował i robocizna wielu tysięcy złotych, jeszcze daję na ozdoby swoje różne rzeczy, wszystko sam robię. W tartaku wyjebałem też, bo musiałem jechać do tartaku i z siekierami, ze wszystkim i sprawdzać, jakie drzewo jest przydatne, bo suche nie może być, jaką ilość soku musi mieć, wszystko wypróbowałem, wtedy kazałem pociąć, także będzie zabawa. Będzie zabawa, siekierezadę otwieram w punkcie G. I tu będzie co łaska. I to mówię do Iwana. Kto będzie chciał rzucać? Bezpieczeństwo będzie tu jeszcze też dla ludzi taka tam. Siata będzie, żeby nikt nie ucierpiał. A znam naturę męską. Każdy, kto tam się pojawi, będzie chciał pokazać, jakie ma kurwa duże cojones, kurwa, jakie mają. Każdy będzie chciał mieć kurwa większe jaja. A prawda jest taka, że na 10 z nich, którzy się pojawią, jak jeden będzie umiał rzucać na jeden czy dwa obroty siekierą albo innym sprzętem, to będzie cud. Reszta się... Ale akurat ja w tym jestem, no nie będę skromny, jestem w siekierach, jestem doskonały, rzucam, wszystkim rzucam. Dasz mi widelec, to rzucę z 10 metrów i się wbiję. Jestem <clears throat> w stanie nauczyć każdego w ciągu 5 minut, co rzucać na jeden obrót. A ja robię tym bardziej topory, toporki wikingowskie, nie do cięcia, tylko do rzucania, że kąt natarcia jest w innym miejscu, to jest tylko i wyłącznie do rzucania. Także myślę, że za 2 tygodnie już otworzymy. Iwan, skarbony są. Może rzucą na sprzęt, nie wiem, ja nie chcę na tym zarabiać, bo to jest moja pasja. Kocham to, kocham to, po prostu kocham to. No i ludziska. Chciałem, aha, chyba to jest inauguracja. Moja nowa kieta, nie wiem czy widać. Robiłem ją sobie chyba 2 miesiące, bo znacie moją poprzednią, a tą każde oko robiłem ja. Tu wprawiłem przepiękny kamień i tu też każde oczy musiałem wydrapać dziury i w każde oczy oprawiałem ja. To jest oczywiście wikingowski taki ten, dla kultury wikingów, żeby otrzymać coś takiego. Zaraz zdejmę.
Wikingowie, żeby otrzymać coś takiego, to młody wojownik musiał zabić kogoś w walce, wojownika. Wtedy dostawał to i bransoletę wikingowską. Stawał się pełnoprawnym wojownikiem. To jest naprawdę... W ogóle kocham kulturę wikingowską. Moi drodzy, Azazel, podnieś się do góry, bo chcę, bo z dołu filmujesz, to nie wiem, podwórek, może mam te Azazel do góry i z góry mnie jebni. Czemu się to wiesz? Na wysokości twarzy. Pozdrawiam wszystkich. Na początku był prank, potem wam opowiedziałem historię. Teraz chcę wam pokazać z bliska mój pamiętnik, mój mszalny kielich kościoła hedonistycznego. A, wyobraźcie się, a to opowiem wam historię. A opowiem wam, Azazel, nie pasuje coś? Prosto proszę, prosto. Byłem na giełdzie staroci kupować metale z lat 70., bo one są stal wysokowęglowa i w koszu, w różnych śmieciach znalazłem to, było brudne wszystko. Już samo tego wiedziałem, że to mi się podoba. Ale nie, kupiłem go za 20 zł. Brudny, wszystko tak leżał, ale wtedy jeszcze o czymś nie wiedziałem. Uważajcie. Odkryłem to, oczywiście nie paliła, naprawiłem ją. To nie wszystko. Tu jeszcze się kładzie baterię i to jest orzeł. I tu idą lasery. I to było na starociach wrzucone w kosz, jak to możesz to wszystko wybierać. A ja tylko zwróciłem uwagę na kształt, bo ja uwielbiam duże rzeczy, ale nie spodziewałem się takich niespodzianek. Ludziska, było mi bardzo miło. Za 2-3 tygodnie zapraszam do Siekierezady, Stary Rynek, Punkt G. No a wszystkich poznaniaków, to mówię naprawdę. Chcecie przeżyć niesamowitą przygodę, fajnie. Poznań, Poznania najnowszej generacji, chyba najlepszy w Europie z tego wiem, tor kartingowy, petardy, no to Nitrozyniak mi wjebał, no naprawdę, wódkę to siana i to widać. Hasta la vista!